O, Rusek zginął.
Nie, kupiłem pierwszy raz kałach, my god!
Spokojnie. Wróć na luz.
Kurwa, jak się zdenerwuję choć.
Relax.
Relax.
Tu jest! Kurde.
Kurwa lag.
Uważaj tam po prawej.
Jest.
Po prawej!
Tu po prawej?
Tak.
Loła ma.
Kurwa. Nie, dobra, ja siedzę w miejscu.
No z prawej, z prawej.
Idzie plecy.
Kurwa!
Nice.
Ale mnie wystraszył.
Nice.
9 sekund.
Dawaj, wychyl, będzie ace, no! Jaka szmata! Goni mnie. Tam był. Jest na tyle.
Masz tam.
Jest. Ace by był to, nie? Nie wychyl.